Chwilka minęła i z powrotem jesteśmy w naszym studio w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Galaxy i na naszej zielonej kanapie już studentki Akademii Sztuki w Szczecinie, Karolina Gołębiowska i Ada Krawczak. Nie pomyliłem, cieszy mnie to e, bardzo. Spotykamy się tutaj przy okazji e, kolejnej edycji już Ecolab. Tym razem to jest salon miejski i najbliższa impreza w niedzielę, czyli ładne umeblowanko.
Tak jest. Tak jest.
Dobrze, ja już Państwu na samym początku mówiłem, że będziemy kojarzyć recycling z projektowaniem mebli. No i właśnie teraz koleżanki tłumaczą, o co chodzi.
<clears throat> Chodzi o to, żeby jakby zainteresować trochę może ludzi jakby krótkim życiem tak naprawdę śmieci. Trochę, które jest jakby, nie wiem, w, w naszych głowach, w naszym zdaniem troszkę za krótkie.
Trochę bliżej mikrofonu.
Dlatego jakby od jakiegoś czasu staramy się pokazać, jak można kreatywnie wykorzystać śmieci. Jakby pierwsza edycja Ecolaba to był, tak, tak, to była moda.
Rok temu to była moda i ubrania.
To, to z dosyć dobrym odbiorem się to spotkało, dlatego postanowiłyśmy zrobić coś bardziej użytecznego, jako że wiadomo, że stroje tego typu, no, niekoniecznie nadają się do noszenia co, na co dzień, także, także stwierdziliśmy, że zrobimy coś bardziej użytecznego, tak.
Użytecznego, czyli teraz sztuka użytkowa, meble i wszelakie wyposażenie wnętrz.
Tak jest. Tak.
Tak. E, dzisiaj przyniosłyśmy ze sobą e, dywan, który jest wykonany z toreb, które rozdają w każdym ze sklepów tutaj.
Coś takiego.
E, tak.
Rzeczywiście, Państwo może tego nie widzą z daleka, ale to są właśnie takie plastikowe reklamówki, a wygląda jak taki normalny dywan, który przynajmniej od lat osiemdziesiątych takie leżały w korytarzach
Tak, i idealnie nadaje się na, e,
Tak jest, dużo, dużo lepiej się sprawdza, ponieważ łatwo jest to umyć, łatwo, łatwo jest właśnie
zazwyczaj.
na zewnątrz jest idealny.
zachować w czystości, tak jest.
W ten sposób. Ja tutaj mam jeszcze poduszkę z gazet?
Tak.
Tak, poduszka jest wykonana e, z gazet na krośnie e, i wy, wypchana też jest papierem, więc jest w stu procentach ekologiczna.
Aha. Zakładam, że to już się nieco gorzej pierze.
No, nie polecamy prania akurat.
Powiedzcie mi, moje drogie, bo tu widzimy stare reklamówki, gazety. Co można wykorzystać, jeżeli chodzi o, o tworzenie tego typu rzeczy? Bo zakładam, że nie wszelkie śmieci.
Udowodniłyśmy sobie w sumie już od samego początku, że wykorzystać można naprawdę wszystko. Czy to będą stare opony, czy to będą jakieś kable, rury, można wykorzystać, no wszystko. Jest kwestia tylko po prostu tego, jaki mamy na to pomysł. No. Zrobić można nieskończoną ilość rzeczy.
Aha, czyli ewentualnie wyłączając śmieci organiczne, czy, czy też nie?
E, no nie.
No jeszcze nie próbowałyśmy, ale nie wykluczamy, że może kiedyś.
Dobrze, oprócz dywanu, poduszki, cóż jeszcze robicie? Co tworzycie, co można będzie zobaczyć?
E, fotele.
E, będą fotele, będzie kanapa z opon, e, będzie e, fotel z tektury. E,
No może za dużo mówisz trochę, mi się wydaje. Po prostu będą wszelkie meble, które można znaleźć w każdym domu po prostu.
no, no to zapraszamy w niedzielę.
I dodatki typu świeczniki, typu właśnie dywany, poduszki.
Stoliki.
Tak jest.
Zajmujecie się y, tylko przetwarzaniem takich materiałów odpadowych na meble i elementy wyposażenia wnętrz, czy ewentualnie też jakieś stare meble przerabiacie i nadajecie im jakieś nowe funkcje?
Znaczy trochę na pewno też, bo jakby dużo się wyrzuca też elementów mebli, które też jakby przerabiamy potem.
Na przykład?
Na przykład, nie wiem, stary fotel, jakieś części lampy, tego typu rzeczy.
Czy rozumiem, że biorąc stary fotel, można wykorzystać na przykład jego szkielet i jakoś go zmodyfikować, wykorzystując różnego rodzaju odpady, które dają się przetworzyć.
Tak jest. Tak.
Stare ubrania są bardzo... E, można mnóstwo rzeczy zrobić ze starych ubrań.
No, czyli możliwości mamy wiele, wiele. Fajnie. Czy w jakiś sposób, bo rozumiem, że zachęcacie do tego, żeby nie wyrzucać wszystkiego na wysypisko śmieci, jak najbardziej proekologicznie wykorzystywać odpady, przetwarzać je.
No.
Czy ktoś, kto chciałby sobie zrobić taki dywan, musi się zwrócić bardziej do was, czy, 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 czy może w jakiś sposób też sam takie meble tworzyć?
Właśnie, właśnie chodzi nam o to, żeby jakąś świadomość w ludziach wzbudzić tego, że tak naprawdę, żeby się zastanawiali w momencie, jak wyrzucają coś do śmieci, że nie, ja wrzucam do śmietnika i to jest już koniec problemu, tylko żeby się zastanowili, że można jeszcze coś z tym zrobić, można to jakoś dalej wykorzystać, że jest tak naprawdę nieskończenie dużo możliwości. Każdy śmieć jest jakimś modułem, który na przykład w dużych ilościach może być właśnie wykorzystywany do stworzenia kanapy, właśnie na przykład jak reklamówki tutaj jest do stworzenia dywanu, czy czegokolwiek innego, że to jest jakby początek, żeby chodzi nam o tą świadomość, że to jest, to nie znika w momencie, kiedy wrzucamy to do śmieci.
No tak, ale nie każdy jest na tyle kreatywny i twórczy pewnie, żeby sobie wyprodukować meble.
Ale to są bardzo proste rzeczy tak naprawdę do zrobienia. To jest kwestia chęci. Wystarczy wziąć, nie wiem, do ręki właśnie taką butelkę i zastanowić się, jak mogę ją wykorzystać. Czy zrobię z niej doniczkę, czy ją przetnę w pół, czy w poprzek i tak dalej.
Czyli rozumiem, że w niedzielę, dwudziestego dziewiątego września, bo wtedy odbywa się wasza impreza, ładne umeblowanko, na Placu Orła Białego od dziesiątej do dziewiętnastej, także już formalnością stało się zadość. Będziecie w jakiś sposób instruować ludzi, jak, jak takie rzeczy, rzeczy tworzyć, jak ta impreza będzie wyglądać w ogóle?
Chyba będzie wyglądała w ten sposób i tak byśmy chciały, żeby ludzie, którzy przyjdą, znaczy może nie będziemy prezentować, chcielibyśmy, żeby po prostu ludzie, którzy przyjdą, mogli się poczuć trochę jak w domu, dlatego też nazywa się to salon miejski.
Bo rozumiem, że będziecie prez- prezentować część swoich już produktów.
Chcemy, żeby przyszli właśnie, usiedli na takiej kanapie, nie wiem, napili się kawy, porozglądali się, zobaczyli, co z czego jest zrobione i właśnie się też może trochę zastanowili.
Czyli chcecie inspirować jednym słowem.
Tak.
A jakieś warsztaty, w sensie pokazywać w praktyce, jak można takie rzeczy zrobić w takim razie?
Tak, ja będę chciała pokazać ludziom, jak w łatwy sposób można, e, można stworzyć mini dywanik e, i, i, i wiem, że e, też studenci architektury wnętrz e, z pracowni mebla też będą pokazywać, e, pokazywać, jak robić meble ekologiczne.
Yy, To jest mini dywanik?
To jest e, trochę większy mini dywanik, e, ale coś e, w tego rodzaju będziemy próbować zrobić.
No dobrze, to jak, jak to zrobić? To jest trudne, czy...
Nie, to jest pocięta gazeta w paski i e, trzeba jedynie naciągnąć, e, naciągnąć nitki, a między to papier powkładać. I trochę to trwa, nie ukrywam, ale e, efekty są.
No na pewno mebel wykonany samemu, stworzony przez, y, przez siebie jest dużo milszy niż taki kupiony w sklepie, a szczególnie w jakichś takich dużych supermarketach meblowych.
Dba, dba o nie inaczej i wtedy też e, ma się satysfakcję, że, że się wykorzystało coś jeszcze raz.
Dobrze, to w takim razie w niedzielę dwudziestego dziewiątego września zapraszamy na Plac Orła Białego od dziesiątej, tak jak wspominałem, i tam będzie można obejrzeć takie meble, takie elementy wyposażenia wnętrz właśnie, będzie można się dowiedzieć, jak to zrobić, będzie można nieco inspiracji nabrać. To jeszcze takie pytanie na koniec. Były ubrania, teraz są meble, a macie jeszcze plany na jakiś recycling i wykorzystanie tego typu materiałów do czegoś innego?
No, wydaje mi się, że ja mam. Ada jeszcze chyba o tym nie wie, ale mamy dużo.
To słucham. Czy możemy zdradzić tajemnicy rąbka uro...
Znaczy, yy, chcielibyśmy może tak. Yy, ja bym chciała iść w taką stronę właśnie tworzenia jakby, nie wiem, rzeźb powiedzmy z plastiku i chcielibyśmy je poumieszczać po prostu w Szczecinie w różnych miejscach. Nie wiem, czy to będą rzeźby na przykład pływające na fontannie, czy to będą właśnie zwierzęta z plastiku wiszące na drzewie, ale myślimy o czymś takim i myślę, że to nie będzie takie straszne do zrealizowania w najbliższym czasie.
Czyli na początek był wystrój samego siebie, później wystrój mieszkania, a na koniec stroić będziemy miasto. To rozumiem, że za rok.
Najprawdopodobniej.
Czekamy w takim razie, aż y, takie rzeźby się w Szczecinie pojawią. Na pewno doda to co nieco kolorytu naszemu miastu. Karolina Gołębiowska, Ada Krawczak, studentki Akademii Sztuki w Szczecinie były moim i Państwa gośćmi. E, dziękuję ślicznie za rozmowę. Szanowni Państwo, teraz przerwa nieco dłuższa na serwis informacyjny telewizji Pomerania. Po serwisie trzecia część naszego programu, także proszę o nas nie zapomnieć.